Dzień dobry. Witam Was serdecznie na kolejnej pigułce dotyczącej proroctw Jezusa albo proroctw o Jezusie. I dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat, opowiedzieć Wam o ostatnim buncie ludzkości. Ostatnim buncie ludzkości przeciwko Bogu oczywiście. Ale zanim do tego dojdziemy, to chciałbym z Wami porozmawiać na temat, kto będzie w tym tysiącletnim królestwie. Kto wejdzie do tysiącletniego królestwa, czyli jacy ludzie będą żyli w tysiącletnim królestwie. I chciałbym, abyśmy na początku zajrzeli do objawienia Jezusa zapisane przez świętego Jana, czyli Apokalipsa, tak? W piątym rozdziale, słuchajcie, mamy mowę, mamy świętych. Mamy ludzi, którzy stoją przed tronem Bożym. I teraz posłuchajcie tego, e, takiej pieśni z tego piątego rozdziału, z werset, od wersetu dziewiątego. I zaśpiewali nową pieśń tej treści. Godzien jesteś wziąć księgę i zdjąć jej pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i odkupiłeś dla Boga krwią swoją ludzi z każdego plemienia, z każdego języka i ludu i narodu. I uczyniłeś z nich, i teraz słuchajcie, dla Boga naszego ród królewski i kapłanów, i będą królować na ziemi. Słuchajcie, jest to obietnica dla e, świętych epoki Kościoła, która skończy się, jak wcześniej wam mówiłem, e, zacznie się siedem lat wielkiego ucisku, Kościoła już nie będzie na ziemi. Ci święci są już przed tronem Bożym i oni będą, jest obietnica, będą królować na ziemi z Chrystusem. Czyli gdy Chrystus przyjdzie na koniec wielkiego ucisku, by zaprowadzić tysiącletnie, by wprowadzić tysiącletnie królestwo, święci epoki Kościoła przyjdą razem z Nim. Więc my będziemy tam, słuchajcie, w tysiącletnim królestwie, ale już nie jako ludzie, którzy rodzą się, umierają, tylko w uwielbionych ciałach. Tak, w uwielbionych ciałach, które już się nie rozmnażają, które nie chorują, które nie, nie podlegają procesowi starzenia. My będziemy tam, by pomagać Jezusowi w sprawiedliwych rządach tu na ziemi, tak? Więc co dalej? Kto jeszcze? Jak pamiętacie, dalej w objawieniu jest mowa też o tym, że jedna trzecia narodu izraelskiego się w wielkim ucisku nawróci i oni, oni też e, będą cudownie ocaleni przez Jezusa, przez Boga, że Antychryst będzie chciał ich przez całe siedem lat zabijać, a oni po prostu ocaleją, bo Bóg ich ponadnaturalnie będzie ochraniał. Więc oni też wejdą do tysiącletniego królestwa, by współrządzić z Chrystusem. Kto jeszcze? No i ludzie. Słuchajcie, jacy ludzie wejdą do... Jak pamiętacie, przynajmniej w dwóch plagach wielkiego ucisku jest powiedziane, że no ponad połowa, myślę, że przynajmniej połowa ludzkości zginie w wielkim ucisku z powodu klęsk, z powodu e, tych, tych wszystkich strasznych rzeczy, które będą w wielkim ucisku e, no, które, gniew Boży, który będzie się wylewał na ludzi, ale też i działania antychrysta. Ziemia będzie przerzedzona. Ale nie wszyscy ludzie, którzy dożyją do końca siedmioletniego okresu e, wielkiego ucisku, wejdą do tysiącletniego królestwa, tylko wybrani. I posłuchajcie, kolejny fragment. I tu Jezus prorokuje w Ewangelii Mateusza w dwudziestym piątym rozdziale. I on mówi tam tak. Jest mowa o sądzie, ale posłuchajcie, ciekawy sąd to jest. A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w chwale swojej, to jest trzydziesty pierwszy werset, i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na tronie swej chwały. I będą zgromadzone przed nim wszystkie narody. I odłączy jedne od drugich, jak pasterz odłącza owce od kozłów. I ustawi owce po swojej prawicy, a kozły po lewicy. Wtedy powie król do tych po swojej prawicy: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, i odziedziczcie królestwo, przygotowane dla was od założenia świata. Ten sąd, ja wierzę osobiście, odbędzie się na koniec wielkiego ucisku i ludzie tam będą sądzeni ze wszystkich narodów, jak tutaj widzicie. Jezus będzie oddzielał kozły od owc. Kozły to będą ludzie, którzy idą już na potępienie. Owce to są osoby, które wejdą do Królestwa Bożego przygotowanego przez Jezusa. A więc na czym ten sąd będzie polegał? A mianowicie na tym, jak ludzie traktowali prześladowanych w czasie Wielkiego Ucisku. Ci, którzy pomagali prześladowanym, tym, którzy z powodu Jezusa czy z powodu przynależności do narodu wybranego byli prześladowani, ci, którzy im pomagali, wejdą do tysiącletniego królestwa. Ci, którzy ich prześladowali, gnębili, wydawali, będą, pójdą już na potępienie, tak? Więc część z tych ludzi, którzy przeżyje siedem lat, wejdzie do królestwa tysiącletniego i oni będą w tym królestwie rozmnażać się, będą długo żyć, bo będą nowe warunki na ziemi. Będą żyć w idealnych warunkach przez tysiąc lat, będą się rodziły dzieci, ludzkość znowu się będzie rozrastała, aby co się stanie <laughs> dalej? I to jest niesamowite dla mnie, bo to pokazuje, że problem nie jest w warunkach, w których się wychowujesz, tak jak niektórzy dzisiaj myślą, o, wychowywałbym się w lepszych warunkach, to kochałbym Boga i mu służył. Nigdy w życiu. Bo problem jest, wiecie gdzie? I to ten tysiącletni okres bardzo wyraźnie pokaże. Problem jest nie w idealnych warunkach, w których możesz żyć, a mimo wszystko nie być niewierzącym. Tylko w naszych sercach jest problem. Tu, tu jest zatwardziałość. Tu potrzebujemy skruszenia, by zaufać Bogu, że jest naszym Panem i Zbawicielem, tak? I posłuchajcie tego, co się będzie działo. I to jest na koniec wielkiego, na koniec tysiącletniego królestwa.
To jest Apokalipsa, dwudziesty rozdział, siódmy werset. A gdy się skończy tysiąc lat, z więzienia swego szatan zostanie zwolniony. Pamiętajcie, że demony i szatan przez tysiąc lat nie będą kusiły, nie będą zwodziły ludzi, nie będą działać przeciwko Bogu. Ale na, te, na koniec tysiącletniego szatan zostanie wypuszczony. I wyjdzie. Po co wyjdzie? By omamić narody z czterech narożników ziemi, Goga i Magoga, by ich zgromadzić na bój. A liczba ich jak piasek morski. Wyobrażacie sobie? Większość ludzi, bo jak piasek morski liczyliście kiedyś, tak? Ta, taki będzie tłum ludzi, ta, taka grupa ludzi. Wyszli oni na powierzchnię ziemi i otoczyli obóz świętych, świętych i miasto umiłowane. A stąpił ogień od Boga z nieba i pochłonął ich. Czyli zgromadzą się ludzie razem z diabłem w buncie przeciwko Bogu. Otoczą święte miasto, czyli Jerozolimę, z której Mesjasz będzie yy, królował, tak? I obóz świętych, żeby ich zabić. I ogień z nieba w jednej chwili się z nimi rozprawi i nie będzie bitwy, powiedzmy. A diabła, który ich zwodzi, wrzucono do jeziora ognia i siarki, tam gdzie są bestia i fałszywy prorok, pamiętacie, z wielkiego ucisku? I będą cierpieć katusze we dnie i w nocy na wieki wieków. Tak? Ostatni bunt ludzkości będzie miał miejsce na koniec tysiącletniego królestwa. Ten bunt pokazuje, że problem z wiarą jest w naszych sercach, a nie w otoczeniu i w, na co my jeszcze zrzucamy winę. A gdybym widział Jezusa, to bym uwierzył. Jezus będzie siedział w Jerozolimie, każdy będzie pielgrzymował, będzie go widział, a mimo wszystko ludzie nie będą wierzyli, nie będą ufali Jezusowi. Czy ty dzisiaj ufasz Jezusowi? Przemyśl to i rozważ w swoim sercu, czy znasz osobiście Boga, bo od tego będzie zależała twoja wieczność. Ale o tym, o sądzie ostatecznym w następnej pigułce. Do zobaczenia.